Witajcie serdecznie, Jakub Kulig dla kanału Kulig Jakub, tak więc idzie nowe, jest nowe. Witam Cię, Arku.
Dla swojego kanału wreszcie. No to gratulacje, <laughs> że się udało to zrobić. Subskrybujcie, walnijcie w ten dzwoneczek na dole, to bardzo ważne.
Troszeczkę musimy się przesunąć w tą stronę. Jest ok? Super. No, dziękuję bardzo. Tak jakoś wyszło, wszyscy zaskoczeni, że dostałem też akredytację, ale czemu miałbym nie dostać?
Lubię cię przecież, ty jesteś fajną, pozytywną postacią, więc myślę, że głupio by było, jakbyś nie dostał.
Chyba za merytorykę podobno, bo ja też potrafię rozmawiać o walkach. O tym też porozmawiamy, natomiast musimy podsumować konferencję, bo dużo się działo na tej konferencji. Byłeś zaskoczony, że aż tak będzie. Bo powiem Ci szczerze, to co zrobił Amadi z Wiewiórem, to jednak może wpłynąć na Wiewióra, jeśli chodzi o tą walkę. I czy to dla Ciebie uważasz, że będzie na plus, że on gdzieś tam będzie trochę może rozbity?
Kurczę, wiesz co, może to być rzeczywiście na plus, no bo jak teraz jak patrzyłem na niego, to naprawdę mega zdenerwowany, mega wkurwiony, tylko że, kurde, no ja tego nie chciałem, wiesz, to, że mi pomaga Ferrari przez przypadek, to ja bym wolał, żeby tego nie było. Źle mi się przy tym siedziało, źle mi się tego słuchało. Ja wiem, jak ja się czułem, jak przy ostatniej potyczce z Ferrarim, jak takie rzeczy wychodziły i jak mi cisnął i na te dziewczyny i tak dalej, to jest naprawdę mega słabe i wolałbym, żeby tego nie było.
Słuchaj, ale oni trochę wracają z pewnymi rzeczami, bo czy to Natan też dosyć mocno, czy to Ferrari, czy to ten też Don Kasjo się odzywa. No nie jesteś pewnie centralną postacią, jeśli chodzi o to, bo generalnie to są rzeczy, które już są trochę odgrzane, które ty też wyjaśniłeś.
Tak, bo to są, które wyjaśniliśmy zresztą razem. Przecież my to wszystko, tylko widzisz, są nowi odbiorcy, którzy tego nie wiedzą i znowu mam gdzieś tam ten hejt w internecie, znowu mi gdzieś tam piszą i trzeba by ich odesłać do tego naszego materiału, w którym to wszystko jest wytłumaczone, po prostu odsyłamy. I
Na Fansportu akurat był ten, ale odsyłamy.
odsyłamy, zobaczcie tam i tyle. To jest wszystko stare rzeczy, to nie ma nic nowego, nic czego nie opowiedziałem, za co nie przeprosiłem, nic za co nie posypałem głowy popiołem i tyle.
Arek, z całego turnieju mogę wysnuć, inaczej, z wszystkich uczestników turnieju mogę wysnuć taką tezę, że może poza Józefem, który i tak tylko pewnie sparuje, to każdy z zawodników skupił się na tym, żeby się jak najlepiej przygotować, bo jednak ta nagroda, którą można zdobyć w 3 godziny, no wydaje mi się, że ciężko gdzieś jest, trzeba mieć jakiś chyba, nie wiem, niesamowity kontrakt reklamowy, niesamowitą popularność, żeby takie pieniądze móc zarobić powiedzmy w 3 godziny.
Nie no, myślę, że wszyscy są mega zmotywowani, wiesz. Najlepsze jest to, że wiesz, co tak naprawdę mnie tu motywuje w tym wszystkim? To, że będę mógł wyczyścić sobie kartę. Kurde, wygrywam z Wiewiórem, To trochę rewanż, tak? W sumie wiesz, no inne warunki, bo tam była MMA K1, ale wygrywam. Potem jakby się udało z Ferrarim potwierdzić, pokonać go, potwierdzić, że nie, że to przypadek, że tam przeleżane czy coś, tylko wy ten i w finale spotkać się z Polakiem, wygrać i znowu, to jest, stary, to jest najpiękniejsze, co może być w tym turnieju, że mogę wygrać półtora bańki i jeszcze wyzerować sobie swój ujemny, swoje te przegrane, oprócz Tyburskiego, no ale jak wygram ten turniej, to Tyburskiego też wtedy wyzwę, żeby już wyzerować i być najlepszym freak fighterem w Polsce.
Zgadzam się z tym, natomiast też uważam, że to losowanie mogło być korzystniejsze, bo generalnie mogło się to poukładać tak, że generalnie byś miał łatwiej, bo dużo osób mówi, dobra, dajcie mi najcięższego na samym początku, ale to też niesie za sobą konsekwencje.
Oczywiście, że mogło...
A umówmy się, Wiewiór, pomimo że to nie jest MMA, no jednak, no właśnie.
Nie, nie, nie. Wygrał tutaj z każdym. On i wygrał z Bratanem, wygrał z Ferrarim, wygrał z Polakiem, wygrał ze mną. On jest, no jak może nie być faworytem, jak on wygra z wszystkimi? Co prawda w MMA, no.
A właśnie mało ludzi, powiem ci, typuje go jako faworyt. Okej, jest spora grupa osób, która go typuje, ale pewnie dużo częściej się mówi na przykład, nie wiem, o Ferrarim czy tam.
Właśnie ja nie wiem dlaczego, jak ten gościu ma ujemny rekord i on z każdym przegrał w K1. Przecież kurwa, ze mną jakie bęcki w stójce dostawał też. To, że go obaliłem czy coś, to nie, ale ja oglądałem tą walkę. Zresztą teraz chyba jest, można ją zobaczyć, jest na Free Fightie, jest wreszcie udostępniona. To normalnie dostawał bęcki, to normalnie dostawał gongi na ryj, nos mu złamałem wszystko. Nie ma, on w stójce przegrał z każdym.
To jest prawda. A się powiem tak, Ferrariego jest dużo łatwiej rozczytać, jeśli chodzi o tą grę stójkową, bo on faktycznie ma mocne uderzenie, no ale jeśli nie zatrzymasz się, jeśli nie pozwolisz się trafić, jeśli nie będziesz mu podchodził pod tą prawą mocniejszą rękę, no to jesteś w stanie to wszystko ominąć.
No tak, tak, jest bardzo przewidywalny, chyba że coś zmienił, wiesz, w swoich przygotowaniach, ale tak jak do tej pory to jest bardzo przewidywalny. Mnie na walce trafił tylko raz, na gardę, tyle. Nie jest w stanie mi zaszkodzić, zaskoczyć.
Arek, jeśli chodzi o ten turniej, to zapytam cię, powiedz mi procentowo, jak uważasz, ile w tym turnieju to może być szczęście, a ile to mogą być umiejętności?
Ja myślę, że umiejętności to jest jakieś 67%, a 33% to jest szczęście jednak, bo to musi się dobrze poukładać, musi się nic nie stać, bo to można wygrać, a złapać kontuzję, złamiesz kurwa palec. No wiadomo, że muszę się nie przyznać, nie? No ale nie wiem, no jak już pęknie ci kość śródręcza, to już gorzej się bije, to, że się nie przyznasz, ale no już nie zajebiesz tak, nie? Więc jest, no trzeba mieć dużo też szczęścia. Ale myślę, że szczęście nie jest aż tak ważne, że jednak te 67% to są umiejętności, przygotowanie kondycyjne też bardzo, bo wiesz, no trzy walki to nikt tu nie zrobił, chociaż jest taki jeden, co zrobił 8 rund w jeden wieczór.
Słuchaj, to prawda. Powiedz mi, ty mocno postawiłeś na te przygotowania. Tajlandia to był ten taki chyba kluczowy moment. Miałeś okazję tam potrenować, miałeś okazję tam posparować. Oni wiedzieli, że ty się przygotowujesz do takiego turnieju, bo pewnie jak powiedziałeś komuś, słuchajcie, mam okazję wygrać tyle i tyle, no to jednak nawet na Tajlandię to wiesz, gdzie się bijesz w The One?
To tak, od razu zaczęli tak googlować mnie, wiesz, pierwsze tam treningi to wiesz, byłem takim zwykłym no-name'em, nic, ale jak tam tu z trenerem rozmawiałem, mówię, że taki turniej, że tak ten, jak sprawdził poszło, potem pocztą pantoflową, to wszyscy, wiesz, podchodzili, zdjęcia robili i nagle stałem się tam rozpoznawalną osobą. Fajnie, że tam byłem. Stary, naprawdę to zupełnie przeżycie. Ja każdemu zawodnikowi, każdy, kto się bije, czy to jakieś sporty, jakiekolwiek sporty walki, musi tam jechać. Tam jest, kurwa, to jest po prostu kolebka, oni tam szanują, tak wiesz, jak się potem te wszystkie, ja na przykład miałem tak, że jak schodziłem sobie z tego Bangtao, z sali treningowej do mojego apartamentu, to, bo potem byłem tam sam, nie? Ja byłem tam półtora tygodnia sam, półtora tygodnia z przyjacielem. I to półtora tygodnia jak byłem sam, to sobie powiedziałem, że muszę przynajmniej dwie osoby zaczepić codziennie nowe i kogoś poznać. I potem już całej na ulicy znalazłem gościa, który poznałem gościa, co handluje tymi garniturami, znałem babkę, która, fryzjerkę zresztą, która mi zrobiła moją piękną fryzurę, to jest pani właśnie fryzjerka jeszcze z Tajlandii. I z każdym gadałem, opowiadałem i oni jak wiedzieli, że jestem zawodnikiem, to w ogóle szacun i tak dalej. I stary, jak ja wyjeżdżałem stamtąd, to oni czekali na mnie, bo wiedzieli, że ja jadę i każdy się ze mną żegnał, tak jakbyśmy się znali nie wiadomo ile i to było tak zajebiste właśnie i tak mega. Oni mega tam szanują wojowników, zawodników, więc warto, jeżeli jesteście zawodnikami, jedźcie tam, musicie tam jechać trenować, musicie.
Słuchaj, na pewno tam wrócisz. Dwie ostatnie rzeczy na koniec. Walka Piotrka Szeligi z Natanem. Komu kibicujesz, to wiem, natomiast no nie będzie miał też łatwo bez jednej ręki.
Nie będzie miał łatwo, ale jak już z nim pogadałem przed chwilą i wiem, jaki ma na to plan, to bez problemu dam mu radę.
Zdradzisz?
Nie, no nie mogę, nie.
Żartuję, pewnie może za kulisami. To drugie pytanie, ostatnie. Don Kasjo w Fejmie, walka z Boxdelem, wielki powrót. Kogo widzisz jako faworyta i czy te jego zaczepki w twoją stronę to nie jest jakieś przygotowanie do tego, że może gdzieś się spotkacie?
A przecież on na pizdę by dostał ode mnie w każdej innej formule niż boks. Także wiesz, MMA to w ogóle nie ma najmniejszych szans, bo bym go obalił, bym go jak rogalika zrobił. W K1 też nie ma żadnych szans. Tylko małe rękawice. Ja bym się za dużych z nim nie bił, bo on ma, wiesz, tą podwójną gardę i to. No, a wracając do... Czekaj, bo to najpierw, kurwa, od tyłu.
Tak, no nie, dobrze odpowiedziałeś, a teraz na koniec zapytam, jego walka z Boxdelem jest faworytem, natomiast wydaje mi się, że to będzie zupełnie inny pojedynek niż był kiedyś.
Mnie to w ogóle nie grzeje, ta walka jest, Czy zupełnie inny na pewno, bo BOXDEL bardzo dobrze się przygotowuje, wiem, że bardzo mocno kopie, więc może się troszeczkę zdziwić Kasjusz, jak dostanie buta, zwłaszcza, że może nie być przyzwyczajony, chociaż z drugiej strony powinien się przyzwyczaić, nie? No nie wiem, no zobaczymy. Nie interesuje mnie, to w ogóle Kasjusz mnie też nie interesuje, to jest zjeb.
Słuchaj, <laughs> trzymam kciuki, życzę pomyślności w turnieju i może dostanę zaproszenie na świętowanie, <laughs> jak wygrasz 1,5 miliona.
Nie świętuję, na razie jestem czynnym abstynentem, więc...
Ale możesz zaprosić na obiad, ja nie mówię o takim świętowaniu.
A nie, oczywiście, a dobra, w taki sposób, oczywiście, przepraszam, bo widzisz, alkoholik to myśli tylko o jednym.
<laughs>
Nie, tak, oczywiście.
Słuchajcie, do zobaczenia na obiedzie. Dzięki bardzo.